Ostatnio powiedział pan taką rzecz, której ja szczerze mówiąc nie do końca byłam w stanie uwierzyć na początku, jak usłyszałam, a później zinterpretować, o co tak naprawdę chodzi. Powiedział pan tak: wchodzę do polityki po to, żeby z niej wyjść.
Mhm.
Co to znaczy?
A widzi pani. I to jest właśnie ten sposób myślenia o polityce, który my bardzo lubimy, to znaczy nowy, zaskakujący i świeży. I te wszystkie, że tak powiem, osoby już nieco doświadczone na tym polu, no nie są w stanie tego zrozumieć, że można politykę traktować nie jako miejsce spełnienia się, w takiego, że oto pójdę teraz i będę politykiem. My idziemy do polityki dla załatwienia spraw. Ja też mówię otwarcie, jako człowiek, który przyszedł do polityki jako spełniony człowiek, autor 20 paru książek, założyciel dwóch fundacji, wykładowca, człowiek, który działał w mediach od ćwierć wieku. Przychodzę do polityki, żeby załatwić sprawy. I jak załatwię te sprawy, uznam, że są one załatwione, nie wiem ile to zajmie, 5, 10 lat, może 15, a może 2 lata, to po prostu uznam, że moja misja się skończyła i mogę wrócić do innych zajęć. Ja traktuję to zadaniowo. To mi nic nie robi, że jestem w polityce.
No dobrze, ale doskonale pan wie, że nawet jeżeli pan pewne rzeczy załatwi, to później trzeba pilnować, żeby nikt tych rzeczy nie zepsuł. Poza polityką pan tego nie zrobi.
To prawda, ale nie, to pełna zgoda, tylko że to nie musi być opowieść też zawsze o mnie. To znaczy ja oczywiście powiedziałem, że chcę wystartować w wyborach 2025 roku, bo chcę Polakom pokazać, że prezydent może być kimś sprawczym, objawowym dla odmiany i odbudowującym wspólnotę. Ja powiedziałem, że mam jeszcze mnóstwo spraw do załatwienia, ale jedną z najważniejszych, które są, jest zbudowanie zespołu, jest zbudowanie ludzi, jest zbudowanie teamu, w którym ty jesteś tylko częścią, a nie jesteś jednym wodzem, jesteś jednym spełnieniem, jednym punktem orientacji. Jest team, który nawet jeżeli tobie coś się stanie, nawet jeżeli ty gdzieś będziesz musiał pójść, albo będziesz miał po prostu inne zajęcie, będzie w stanie poprowadzić jakościowo i dobrze tę robotę. Ja się tego uczyłem w mojej poprzedniej działalności, że najważniejsze w życiu lidera jest to, żeby wychować sobie zastępców albo nawet następców, którzy będą w stanie pociągnąć tę robotę dalej. Ja myślę o tym jako o grze zespołowej, ja myślę o tym jako o mojej roli, jako o takiej, która ma pomóc ludziom rosnąć, a nie tylko realizować jakieś swoje ambicje i w tym sensie o tym mówię. Jestem uczciwy w tym, co mówię i cieszę się też, że to rezonuje, że to sprawia, że ludzie zadają sobie pytania, ale jak to?